Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dziś zapraszam na szybkie rolki z sosem orientalnym. Pokażę dziś dwa warianty, z domowym indykiem i z tofu. Uwielbiamy je na kolację lub na lekki obiad, gdy nie jesteśmy zbyt głodni. Jeśli przebitki wzbudzają Twoje zainteresowanie, wciśnij pod filmem kciuk w górę i od razu zasubskrybuj kanał, by mieć dostęp do nowych przepisów. Jeśli wciśniesz dzwoneczek przy subskrybuj, otrzymasz bezpłatne powiadomienia, gdy tylko wstawię coś nowego i pysznego. Czysta korzyść, a dla mnie to też znak, że doceniasz moją pracę, więc to dużo dla mnie znaczy i z góry dziękuję. Te rolki można też zrobić na wynos i o tym za chwilę w przepisie, więc jeśli masz ochotę na coś lekkiego, ale sycącego, to serdecznie zapraszam. Cieniutka owijka wypełniona warzywami oraz mięsem lub tofu, do tego gęsty, odżywczy sosik na bazie masła orzechowego, serio pyszne, a do tego szybkie i sprawne do zrobienia. To co, przepis i składniki jak zawsze na www.skutecznie.tv, a my zaczynamy! Dziś jestem sama z synem, więc robię porcję dla dwóch osób. Na jedną porcję przypadają 3-4 rolki i na przykładzie tych trzech pokażę, jak przygotować danie, ale w tle będziecie widzieć, że robię ilości podwójne, bo dla dwóch osób. Zaczynam od sosu i skoro go robię, to robię go też od razu już więcej. W misce łączę składniki, czyli 100 g masła orzechowego. Ja lubię takie z kawałkami orzeszków, więc biorę crunchy, ale spokojnie może być też gładkie. Wodę, jakieś 5 łyżek, woda letnia oraz sos sojowy lub sos tamari, 3 łyżki i mieszam do połączenia, tak z grubsza. Trochę wody dodam tu jeszcze na koniec, tak do pożądanej konsystencji, bo sos może być gęstszy lub taki rzadszy. My akurat do maczania rolek wolimy rzadszy, więc najprawdopodobniej go jeszcze rozcieńczę. I robię to w ten sposób, że tę trzepaczkę po mieszaniu masła orzechowego zamaczam w kubku w odrobinie wody. Masło z tej trzepaczki się w niej rozpuści i tą wodą po prostu na koniec rozcieńczę sosik. Dobrze, na razie kolejne składniki. Teraz świeżo wyciśnięty sok z cytryny lub limonki, jakieś 2 łyżki. Oczywiście bez pestek. Świeży imbir starty na tarce o grubych oczkach, jakiś 1 cm tego świeżego imbiru. Można dać suszony, ale świeży ma dużo lepszy aromat i dużo lepiej smakuje w tym sosie, więc zdecydowanie rekomenduję świeży. I jeszcze jeden ząbek czosnku. Można przecisnąć przez praskę. Skoro ścieram imbir, to ja po prostu od razu zetrę też czosnek. Dodaję do sosiku. Zapach przepiękny. Z grubsza mieszam. I na koniec papryka gochugaru. Jeśli mam, jeśli nie mam, to podmieniam na płatki chili i jakąś 1/4 łyżeczki daję, tak dla ostrości i przyjemnego akcentu w sosie. Mieszam do uzyskania gładkiej konsystencji. Na koniec obowiązkowo sprawdzam smak, no i konsystencję, rzecz jasna. Jeśli trzeba, doprawiam. U mnie zwykle nie trzeba, bo mam te proporcje już sprawdzone, ale na pewno go jeszcze rozcieńczę. Zobaczcie, trzepaczka ładnie wyczyszczona w tej wodzie. No i wodę dolewam, mieszam. I sosik ma finalnie taką konsystencję gęsto płynną, taką jak lubimy do maczania rolek. No i teraz odmierzam jakieś 40-50 gramów na porcję. Resztę przeleję do pojemnika z pokrywką, na przykład do słoika i wstawiam do lodówki. W ciągu 2-3 dni zjadamy ten sosik albo jako dressing do sałatek, albo do maczania najrozmaitszych potraw, najczęściej właśnie tego typu rolek. Ok, teraz farsz. Najpierw warzywa. Warzywa myję, w razie potrzeby obieram, a następnie kroję w cienkie paski. I ja dzisiaj wybieram marchew i paprykę.
I krojąc warzywa od razu powiem, że my wprawdzie jadamy mięso, ale obydwoje bardzo lubimy tofu, więc dzisiaj zdecydowanie padło na tofu. I tofu można uprzednio zamarynować lub podsmażyć na oliwie, na przykład z solą i ostrą papryką. Ale ponieważ u mnie sos będzie nośnikiem smaku, bo doprawię go dość stanowczo, to tofu chcemy bez przypraw, będzie po prostu wilgotne i neutralne w smaku. Jako że dziś sięgam po tofu naturalne i go już po prostu nie doprawiam. Ale można. Kroję zatem na pół, taka połówka to porcja dla jednej osoby i kroję na 6 cienkich plastrów każdą z tych części. Jakby co, w drugiej części filmu pokażę jeszcze opcję z indykiem, więc spokojnie, jeśli nie lubicie tofu, można oglądać dalej. Przygotowuję też sałatę lub rukolę oraz kiełki i łuskane nasiona konopi. Wszystkie składniki nadzienia dzielę teraz na 3 równe części i sięgam po papier ryżowy. Każdy arkusz papieru ryżowego namaczam przez kilka sekund w letniej wodzie, w misce, głębokim talerzu lub po prostu trzymam krótko pod bieżącą wodą. Kiedy lekko zmięknie, delikatnie strząsam nadmiar wody i układam papier na talerzu lub desce. Od razu natłuszczam też drugi talerz, na którym będę układała już gotowe rolki, tak żeby się nie przyklejały. No i zawijam. Teraz już pójdzie bardzo szybko. Po środku kładę porcję sałaty lub rukoli, 2 plastry tofu, paski marchewki, papryki. Posypuję nasionami konopi i dokładam kiełki. Moje proporcje, tak żeby to było w miarę zbilansowane, podam w przepisie pisanym na blogu. Link będzie jak zawsze pod filmem. No i składam boki papieru ryżowego do wewnątrz, przykrywając nimi nadzienie. Następnie w ten sam sposób składam nad nadzieniem dolną część papieru ryżowego i ściśle zawijam ku górze, tworząc zgrabną rolkę. Coś jak krokiet czy gołąbek. To danie ma całkiem sporo białka i jest dobrze zbilansowane i jeśli chcesz podejrzeć, jak ja planuję nasze domowe posiłki, by były nie tylko proste, szybkie i smaczne, ale też dobrze zbilansowane odżywczo, to pracuję właśnie nad kursem, gdzie między innymi będę to pokazywać. Link do listy zainteresowanych już podawałam. Warto się zapisać, bo jak tylko filmy będą nagrane, a kurs gotowy, dostaniesz po prostu informację mailem. Zapis nie zobowiązuje, po prostu nie przegapisz informacji, jeśli ten temat jest dla Ciebie ciekawy. Dobra, gotowe rolki odkładam na przygotowany talerz. Jeśli szykuję je wcześniej, na przykład na wynos, to pakuję do pojemnika i oddzielam odpowiednim papierem do pieczenia, by się nie skleiły i pokażę to za chwilę. Jak podawać? Podaję w towarzystwie odmierzonej porcji sosu, jemy maczając w sosie przed każdym kęsem lub polewając sosem od góry, jak eklery. Są doskonałe zarówno na świeżo, jak i jako przekąska do pracy czy do szkoły. Odmierzając sos na jedną porcję wiem, ile mogę go zjeść, więc spokojnie można wymuskać cały z naczynka końcówką ostatniej rolki. Ten sos naprawdę robi dobrą robotę i jest to absolutnie pyszne. A tu obiecany wariant z indykiem. Domowy pieczony indyk na kanapki, już pokrojony w plastrach. Wszystko w zasadzie tak samo, tylko tofu podmieniam na indyka i pomijam marchew, bo robię to już kolejnego dnia. Dość się spieszę i nie będę jej kroić. To będą rolki na wynos, bo chcę pokazać, że i tak można je zrobić, więc tym razem sos będzie w środku. Patent mojego syna, zdecydowanie wygodniejszy do jedzenia. Sosik dzielę na 3 części i polewam nim mięso lub tofu, jeśli wolicie taki wariant.
a reszta bez zmian. Można też pokroić mięso w paseczki, podsmażyć na patelni z ulubionymi przyprawami i tym mięsem nafaszerować rolki. Zawijam ściśle i tak jak wcześniej składam boki, wyznaczając tym samym długość rolki. Przykrywam dolną częścią, przykrywając nadzienie i te złożone boki. No i ściśle zawijam, tak żeby rolka była zwarta i stabilna. Dociskam mocno, ale delikatnie, by nie rozerwać papieru ryżowego. Tak to wygląda. No i gotowy papier do pieczenia teraz tnę na 3 kawałki. Mój papier jest taki bardziej śliski i wiem, że nie klei się do rolek, bo mam to sprawdzone, ale zawsze warto to sprawdzić na jednej roleczce i ocenić, czy będzie ok. Zobaczcie, ładnie się odkleja, nic nie przywiera, więc układam wszystkie w pudełku, oddzielone papierem, przykrywam, wstawiam do lodówki i czekają na swoją chwilę. Można zjeść w dowolnym momencie dnia lub zabrać na przykład na wynos. Tak wyglądają po przegryzieniu. Pyszne. Mam nadzieję, że przepis się przyda, szczególnie że te rolki są rzeczywiście dość sprawne w przygotowaniu. Przepis pisany, składniki i precyzyjny opis znajdziesz jak zawsze na blogu SkutecznieTV, link jak zawsze w informacjach pod filmem, podobnie jak lista składników. Wstawię tam też link do zapisu na listę zainteresowanych kursem, między innymi o szybkim komponowaniu zbilansowanych domowych posiłków. No i jeśli lubisz dania w stylu orientalnym, zerknij na szybką wieprzowinę po koreańsku. Myślę, że też ją polubisz. A ja dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Przypominam o subskrypcji kanału, a subskrybującym przepięknie dziękuję za wsparcie. Smakowitych rolek z sosem orientalnym Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i jak zawsze smacznego!